No, naczekałem się już na kolejną książkę w ramach Stalkiera, ale tak jakoś posłucha, panie, posłucha. W związku z tym postanowiłem sięgnąć po uznane nazwisko, po zawodnika wagi ciężkiej, czyli Wiktora Noczkina. Subiektywnie rzecz ujmując, najlepszego twórcę w ramach Stalkera. Inne uniwersum, ten sam autor, ta sama klasa. Się działo!
Podoba mi się to.
Zanim jednak przejdę do samej książki, wypada wspomnieć o odrobinie historii. Kiedy Stalker jako gry już dogorywały i nie było żadnej przyszłości, nawet tej dalekosiężnej, gdzie kolejna gra mogłaby powstać, oto ludzie odpowiedzialni za Stalkera postanowili się ściepać i stworzyć coś podobnego, ale coś odrębnego, czyli
A few moments later.
SURVARIUM, czyli kolejne MMO. Dość powiedzieć, że chyba gra nie przetrwała, nie mam zielonego pojęcia, czy jeszcze istnieje, ale raczej nie. Nie zmienia to jednak faktu, że samo uniwersum było w stanie spłodzić jeszcze dwie książki i jedną z nich jest właśnie Wektor Zagrożenia. Książka jest dowodem na to, że to nie uniwersum Stalkera dało klasę Noczkinowi, ale to Noczkin daje klasę kolejnym uniwersom, które postanowił liznąć. Tak też dzieje się tutaj. Wielką zaletą książki jest to, że autor ma bardzo duże umiejętności w tworzeniu niezwykle ciekawych postaci. Tak też tutaj się dzieje. Mamy tutaj Szweda, który prawdopodobnie jest Duńczykiem, któremu się trochę... W związku z tym Ragnarok dla niego nadszedł. Ubrane jest to w sos właśnie post-apo, czyli uniwersum, które zaprezentowane jest w książce. Bardzo ładnie się to zazębia. Sama fabuła jest interesująca, jest ciekawa, ale w pewien sposób jest dosyć standardowa. To znaczy mamy pewien obiekt, do którego trzeba dotrzeć, bo tam się coś zadzieje i tyle. Ale jeśli chciałbym bardzo silnie wysilić moje szare komórki, to powiedziałbym, że jest to książka drogi, bo tak, jest tam jakiś obiekt, z którym coś tam trzeba zrobić, ale jednak to, co najważniejsze, to to, co dzieje się w trakcie wędrówki do tego obiektu. Widzimy tutaj delikatne rośnięcie samych postaci, są tutaj zdarzenia, które odbywają się na samej drodze, które konsolidują i określają naszych bohaterów. Mamy tutaj chudą laseczkę, mamy tutaj podlotka, który aspiruje do czegoś więcej i mamy właśnie Szweda. To nasi główni protagoniści drogi. Sama książka mogłoby się wydawać, że może popaść w pułapkę podobnego uniwersum. To znaczy tak, SURVARIUM jest podobne do świata Stalkera, jednak jest również odrębne. I tak też się dzieje w przypadku Wektora Zagrożenia. Nie mamy poczucia, że zrzynka następuje ze Stalkera. Tak pewne podobieństwa wychwycimy, szczególnie dla fanów uniwersum Stalkera będzie to bardzo proste. Jednakowoż jest to książka i uniwersum, które jest całkowicie odrębne, szczególnie książka, i to bardzo dobrze, bo to zwyczajnie podnosi wartość czytaliska i dzięki temu zdarzenia, bohaterowie, jak i małe specyficzności świata są odrębne i dzięki temu ciekawe. Nie możemy tego przewidzieć, nie możemy sobie pomyśleć, aha, bo w Stalkerze tam teges majonez, to tutaj sege tege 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 rege. Nie! Książka jest po prostu bardzo dobra. Naturalnie w przypadku, kiedy książka jest bardzo dobra, mamy bardzo ciekawe postaci, mamy wciągającą fabułę i świat, który zwyczajnie nam się podoba. Oznacza to, że będziemy zasuwać przez kolejne strony jak tir przez masło. Tak też się tutaj dzieje. Idziemy po prostu i tak na dobrą sprawę, jak dobrze do niej usiąść, czyli książki, powinna zająć od 4 do 5 godzin. Może trochę więcej, w zależności od tego, jak szybko czytacie. Mi zajęło to jakieś 5, 5,5 z drobnymi przerwami na pit stop. Czy polecam tą książkę? Zdecydowanie tak, jednak musicie pamiętać, że książka reprezentuje uniwersum, które de facto jest martwe i no nie wypuści z siebie pewnie, prawdopodobnie nic nowego. W ramach uniwersum dostępna jest jeszcze jedna książka, którą przeczytałem i która jest Nie mogę jej czegoś szczególnego zarzucić, ale najwyższym dowodem literatury fantastyczno-naukowej to ona raczej nie jest. Za to książka Noczkina jest zdecydowanie bardzo, bardzo przyjemna, bardzo, bardzo dobra i którą szczerze polecam, jeżeli bardzo lubicie uniwersum Stalkera, cierpicie na brak nowych pozycji, a chcielibyście też posmakować czegoś nowego, ta książka jest zdecydowanie dla Was. Jest dobra, szybko się czyta, bohaterowie są bardzo dobrzy, niekoniecznie charakterologicznie, ale czytelniczo. Wszystko jest bardzo fajnie i ja lubię Noczkina. Ja lubię, lubię.
Say what?
Ale jest jedno ale. To, co nie przeszkadzało mi w ramach książek stalkerowych, a z czego nie zdawałem nawet sobie sprawy, tutaj troszeczkę doskwierało, ale nie powiedziałbym, że bolało. Mianowicie znajomość uniwersum. Szereg rzeczy, czytając książki stalkerowe, były dla mnie oczywiste. Nie potrzebowałem wyjaśnień, wszystko było ok, pewne rzeczy można było nie dopowiedzieć. Natomiast w przypadku Wektora Zagrożenia, gdzie uniwersum jest mi totalnie obce, no przydałby się jakiś chociażby minimalny słowniczek albo jakieś poszerzenie opisu w ramach samej książki, bo tak mamy pobieżnie opisane frakcje, tak mamy ogólny zarys tego, co się stało, jeśli chodzi o kataklizm, który dotknął cały świat. A no tym niemniej są to strzępy, a chciałoby się tego uniwersum ugryźć troszeczkę więcej, bo jest ciekawy, interesujący i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym jest to jedyna rysa na diamencie, jaką mogę znaleźć, czyli nieznajomość przez czytelnika, który nie miał styczności z grą świata i uniwersum. Warto by było to troszeczkę poszerzyć, na przykład o, nie wiem, stronę z wyjaśnieniami frakcji, historią i co tam jeszcze przyjdzie nam do głowy. Ale prócz tego, tak jak mówiłem, jest to bardzo dobra książka, którą czyta się bardzo szybko, którą pisze uznany autor, czyli Noczkin, czyli gościu, który zna się na robocie i po prostu przeczytać i cieszyć się, bo jest to zwyczajnie świetna pozycja. A ja zapraszam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.